O, come on. <gasps> Co to tam było? Ja pierdzielę. Cześć, jestem Howl. To jest Minecraft na survivalu. To jest oczywiście nowa seria, bo jest seria przygody, gdzie sobie przechodzimy mapki przygodowe. No i będzie seria jeszcze survival. Zobaczymy, może jeszcze coś w przyszłości będzie. A no jeszcze horror, ale to nie wiem, czy nie dołączę czasem do przygód. No zobaczymy. Ogólnie jest to świeża mapa, dopiero co ją stworzyłem. No to wygląda na wyspę, taką małą w sumie, więc nie wiem, czy tutaj zostaniemy. Ale są koniki i krówki, więc będziemy mieć jedzenie. O, jaskinia. To taka, kurde, z dwoma wyjściami w sumie. A to jest jakaś do wnętrza ziemi, widzę. Całkowicie tak w ciul w dół. Mamy węgiel, więc w sumie będziemy mogli sobie zebrać to. Dobra, więc co? Zbierzemy sobie drzewo może na początek standardowo. No i zrobimy sobie narzędzia. Zrobimy narzędzia, pójdziemy po węgiel, zrobimy pochodnie. Zobaczymy, może pierwsza noc będzie tutaj na wyspie, ale w sumie za mało, tak mi się wydaje, jak na taką serię. A chociaż w sumie mógłbym też zrobić, bo tutaj widziałem są, a teraz nie widać, są w pobliżu inne wyspy, więc pomyślałem, że mógłbym też je połączyć, jakbym miał zostać na dłużej. Gdzieś tutaj widziałem była wyspa, o tam jest. O i tutaj jest jeszcze jedna, więc je można byłoby połączyć. Jak nie, no to najwyżej popłyniemy w podróż i znajdziemy jakiś tam przytulny kącik. Zrobimy sobie narzędzia na szybko. Hop, hop, hop. Crafting sobie wezmę. Co to taka... Kurde, to brzmiało jakby, nie wiem, jakaś bomba tykała. Nie wiem, co to było. Czy to kura ma taki odgłos chodzenia, czy co, ale... No, to kura ma taki odgłos, dobra. <laughs> Nieważne. No tak trochę brzmi jak tykanie bomby. Dobra, zbierzemy sobie ten węgiel. Zrobimy sobie pochodnie zaraz. O kurde, muszę też jedzenie zebrać, bo szybko spada. Dobra, także... A węgiel mamy wykopany chyba cały już. No tak, więcej nie widziałem tutaj. Tu jest jeszcze jedna jaskinia, która idzie całkiem w dół. I nie wiem, czy tam będziemy wchodzić, ale wiecie co? Przydałoby się jeszcze jedzenie. I to są krówki, więc sobie je dziabniemy.
Kurde, jedno mięsko tylko. Słabo. Krówka, dawaj mięcho. Dawaj stejki. O kurde, ta dała 3. No nieźle. A dobra, zrobimy sobie piecyk. O, nie mam kamienia. Shit. Dobra, wiecie co tam? W takim razie... Ile to jest owiec? Bo kurde, jakby były... Jak są 3, to... Dobra, są 3, no to... Chodź tu. No. Sobie zrobimy łóżko zaraz. A co ja podniosłem? Jajko podniosłem, dobra. To nieźle. I jeszcze jedna owieczka to była. O, jest tutaj. Dobra, nice. Wrócimy sobie może do jaskini po, jak to się nazywa? Słyszałem zombie. Tutaj na dole, chyba w tej jaskini, gdzie byłem. Ała. Zaraz zobaczymy. O cholera. Tak, dokładnie tam. <laughs> To może ja sam to nie będę brał kamienia. Się wkopię tutaj. O cholera. O cholera, na jedno wyszło. Proszę mnie zostawić, proszę. Ja pierdzielę, jeszcze szkielet. Zostaw mnie. Nie mogę biegać, nie mogę biegać, cholera. Dobra. Chyba uciekłem. Ła! No zaraz umrę. Kurde no. Dopiero co zacząłem rozgrywkę, już mam umierać. Nie chcę. Dobra, tutaj się wkopię i tutaj znajdę ten... Tutaj znajdę kamień. Pyk. Trochę węgla. Wrócimy stejki. Wiecie co, ja bym może jakieś normalne wyjście, albo... Dobra, nakopię sobie trochę kamienia. Poczekamy w międzyczasie, jak to się tam przetopi. Przetopi, Boże, usmaży. Kurde, przetapiać mięso, nieźle. Dobra, wszystko przetopione, w sensie usmażone. Możemy już sobie wyjść na zewnątrz. Więc to zrobimy. I trzeba się teraz zastanowić, co robimy, bo... Gdzie te wyspy były? Zgubiłem wyspy, no nie. Tam kurde słyszałem, ale dobra. Ja już oszczędzę. Gdzie te wyspy były? Zgubiłem wyspy. Co to tam stoi takie? To jest dirt? To wygląda jak dirt. Albo drzewo. No może to się miało drzewo zrespić po prostu, ale się trochę tak kijowo wygenerowało. Albo statek. <laughs> Okej.
Szczerze to nigdy jeszcze nie widziałem statku w Minecraft. W sensie takiego wygenerowanego, wiecie, przez mapę. Więc to jest dla mnie nowość. Nie wiem, czy coś tu mogę znaleźć, czy nie. A raczej tak, bo wątpię, żeby to był taki zwykły smaczek. O kurde, ryba. Wątpię, żeby to był taki zwykły smaczek, że sobie jest. Zaraz sprawdzimy. Tylko niech... Dobra. Można nurkować. O, jest skrzyneczka. O kurde. <laughs> Oho, goddammit. Ej, ale ja się uduszę. Cholera, ja się uduszę. Do góry. Dobra, udało mi się. Wiecie co? Ja to zrobię w inny sposób. Nie chcę tak ryzykować. Więc sobie po prostu wpłynę. O tak, będzie mi łatwiej wypłynąć. Okej, no jakieś skarby znaleźliśmy. Ciekawe, ciekawe. Skrzynkę jeszcze sobie zbiorę. Przyda się. To tyle? Jedna skrzynka tylko? Szczerze to bardziej bym wolał jakieś narzędzia czy coś. A tu jeszcze jest pod pokład zejście, dobra. Sobie na dole jeszcze lukniemy, tylko powietrze. O, noc idzie. A my dalej się bawimy na wyspie. Dobra, coś tu jest? Są drzwi, tak? O kurde, dobra. Tam mam powietrze, a tu mam jakieś treasure map. Jakaś ten, mapa skarbów. Pióro i papier. W ogóle zobaczcie jak... Tam widzę kolejną skrzynkę. Zobaczcie, jak fajnie stoję sobie w drzwiach, mam powietrze. Cudo. Dobra. Treasure map. Co to jest treasure? W sensie, jak to wygląda? Ja jestem... Gdzie jestem? No... Gdzieś na rogu. Dobra, wiecie co? Chyba wiem, co będziemy robić. Chyba się udamy po skarby. Pytanie, czy to jest jakaś inna wyspa daleko? Chyba tak, bo zobaczcie, że my jesteśmy gdzieś w prawym górnym rogu, więc pewnie daleko to jest. No ale dobra, najwyżej się osiedlimy i wyruszymy po skarb w kolejnym odcinku. Ale jak mówiłem, chyba się nie będę osiedlał na tej wyspie, bo za mało miejsca po prostu. A ja lubię sobie zwiedzać, więc no. No tylko jeszcze tam jest jedna skrzyneczka, wiecie. No i ją bym sobie wziął, tam też. Wziąłem ją? Gdzie ta skrzynka? Oddałeś mi skrzynkę. No zajumali mi skrzynkę. Wypłynęła, dobra. Okej, to jest mój taki checkpoint, można powiedzieć. Tu mam powietrze i tu mam o, buty mam. I bambusa. Okej. Czyli trzy skrzyneczki już mamy. No nieźle. Fajny start, fajnie, że to się trafiło na samym początku już. O, fuck, powietrze. Dobra, zdążyłem. Fartem. Jakiego my mamy tutaj enchanta? Powolne spadanie bodajże. Okej. Czemu nie? Złoto. Ta mapa jest najważniejsza. Dobra.
Nie wiem, czy tutaj jeszcze coś będzie, dlatego się upewnię. Trochę sobie tutaj popływam. Dobra, to jest zejście niżej? Czy mi się wydaje? Nie, nie wydaje mi się. Tam nie, tam, w sensie, tak, wydaje mi się, tam nie ma zejścia niżej. Są jakieś takie po prostu drzwiczki. Dobra, zobaczcie, że tu już jest ciemno na zewnątrz. Księżyc. <laughs> Nie, zombie do mnie idzie, fuck off. Tam dwa klipery tam są, no nie. Ja nie chcę creeperów. Zombie też nie chcę. Dlatego ja spróbuję stąd uciec i wiecie co? Sobie po prostu tutaj jakąś klitkę ogarnę do rana i rano wyruszymy. O cholera. No nie, dziura. Rano wyruszymy no po prostu w podróż. Strafe, strafe. Ała, ała, zostaw mnie. No co jest? Patrzcie, co się dzieje. Czemu ich tak dużo? Fuck you, ja stąd uciekam. Ja stąd uciekam, ja płynę sobie na inną wyspę. O tam dokładnie. <laughs> Ten strzela cały czas. Co za łeb. Dobra. No chyba się utopi zaraz. Jak podwór, dobra, nieważne. <laughs> Uciekam gdzieś tutaj się zaszyję i rano się... Co jest? Co mnie zabiło? Jakiś topielec mnie zabił. Dobra, słuchajcie, czekając na dzień, ja sobie zrobię już łódkę, żeby stąd odpłynąć. W ogóle chciałem położyć łóżko, ale zapomniałem, że w okolicy jest dużo potworów. Jeszcze sobie w sumie zrobię właśnie łóżko, czekając na dzień. W sumie zobaczę, może będę mógł się położyć. No, nie mogę. No, ale widzę, już dzionek wstaje. Możemy sobie luknąć na wschód słońca. No i dobra, mamy dzionek. Niech oni się zaczną jarać i zaraz stąd spadamy. Stawiamy łódkę i płyniemy. I teraz właśnie, bo ja tą mapę bym chciał wziąć do ręki. Mogę? Nie mogę. To się jeszcze zatrzymamy tutaj na brzegu. A nie, mogę, dobra. Wiecie co, nie mam pokazanego znacznika, w którą stronę dokładnie muszę na przykład płynąć czy coś. A, trochę Lipton.
Ty, a może to jest ta wyspa tutaj? Może być. Zaraz sobie zobaczymy, opłyniemy. Lukniemy, może to jest ta wyspa akurat. <laughs> Albo nie. No raczej nie. Albo dobra, jednak tak, patrzcie, to jest to. Jesteśmy, ten skarb jest gdzieś tutaj, w tym miejscu. Okej, ja myślałem, że to będzie materiał na ten. Dzisiaj szukanie skarbu będzie na kolejny odcinek, a to proszę bardzo. Ojej, nie doczekało drugiego odcinka, już <laughs> znaleźliśmy. Okej, w takim razie ja sobie zrobię sobie łopatę i zaczniemy kopać. Jeszcze luknę dokładnie gdzie, w tą stronę jakoś. Tu chodzi o kolejny statek zatopiony, czy co? Tu pod wodą nic nie ma. Dobra, słuchajcie, znalazłem to. W sumie daleko nie miałem, <laughs> wystarczyło tutaj, że tak powiem, w połowie zejścia do kopalni. Trochę pokopać do przodu, w stronę wody i jest skrzyneczka. Próbowałem od zewnętrznej strony, ale no tak średnio to wychodziło. Jak widzicie tutaj, jak rozkopywałem, <laughs> musiałem trochę zabudować. Dobra, wiecie co, zobaczymy, co jest w skrzyneczce. Mogę ją tak otworzyć? Nie, nie mogę. O, shit. Nie mogę, dobra. Chwila, może tak. O, postawiłem, nice. Okej. Także, o, cholera, jeszcze tutaj trzeba zabudować. Dobra. O, come on. <gasps> Co to tam było? Ja pierdzielę. Jezu, za dużo wody tutaj. Muszę tą wodę sobie jakoś za... To jest nasze wyjście ogólnie. Muszę sobie tą wodę jakoś zabarykadować. Okej, ja chcę zobaczyć, co tutaj jest. Tam widziałem jakieś rzeczy, których nigdy nie widziałem. Na przykład takie coś, co to jest? Serce oceanu? Morza. Dobra. Tutaj mamy jakiś iron, sobie weźmiemy, złoto, no dużo takich diamenty, hej kurde. Powiem wam, jest to chyba najlepszy start w Minecrafcie, jaki mogłem mieć. Tak mi się wydaje przynajmniej, bo jest strasznie dużo takich surowców, które się po prostu nie zdobywa na początku gry. Zobaczcie, takie kurde TNT, diamenty, szmaragdy. Serce, kurde, oceanu, morza. Nie wiem, do czego to jest. Jeżeli ktoś to ogląda i wie, to możecie napisać.
Dobra, no weźmiemy sobie skrzyneczkę. Także ja stąd wychodzę. Mamy skarb, ja stąd wychodzę, idziemy do naszej łódki i ja płynę w podróż. Będę szukał miejsca na bazę. Tak więc to już będzie w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się to spodobało. Pamiętajcie o zostawieniu łapki, suba i jakiegoś komentarza. No, także widzimy się w kolejnym odcinku już najprawdopodobniej w miejscu, gdzie będę budował bazę. No, także trzymajcie się. Bye.